Cześć moi kochani. Dzisiaj trzydziestego pierwszego marca, a ja jestem na Pogórzu Kaczawskim. Wybrałam się w trasę proponowaną przez wspaniały portal przyrodniczo kropka p l, który jest zawsze dla mnie ogromnym źródłem wiedzy i inspiracji. Zaczynam od Bukowej Góry. Portal przyrodniczo kropka p l pokazywał w swoich ostatnich postach przylaszczki. Nie wiem, czy dacie wiarę, ale ja tych kwiatów jeszcze nigdy w życiu nie widziałam i dzisiaj chcę je właśnie poznać, sfotografować, sfilmować, popodziwiać, bo są to przepięknej urody kwiatuszki. I słuchajcie, daleko od auta nie musiałam odchodzić. Przylaszczki faktycznie tutaj są. Wygląda na to, że rosną jak, jak w innych lasach zawilce, w ogromnych ilościach. I jestem absolutnie oczarowana. Przylaszczki są to moje nowe, ukochane kwiaty. Nie wiem, może w waszym życiu występują często. Rosną wam gdzieś w ogródku albo w przydomowym lasku i nie, nie robią już dla was takiej furory, ale dla mnie jest to odkrycie naprawdę coś pięknego. Ale będzie focone. No cudo. Trochę żal było mi się dzisiaj wydostawać z Wrocławia, bo we Wrocławiu wreszcie wspaniała pogoda, dwadzieścia dwa stopnie, ale tutaj też jest równie ciepło. Także wspaniały dzień na wycieczkę poza miasto. Jest środa, ostatni dzień marca, a ja mam urlop. Zawilce też zaczynają tutaj już kwitnąć. Także za chwileczkę będzie tutaj absolutnie przepiękny miks bieli i fioletu. W słońcu wyglądają te przylaszczki, co prawda bardziej na niebieskie, ale są przepięknie fioletowe. Ja myślałam, słuchajcie, że tutaj jeszcze spotkam jakieś resztki śniegu, a tu okazuje się, że tu wszystko tak samo kwitnie jak pod Wrocławiem, jeżeli nie bardziej. Czosnek niedźwiedzi już szaleje. Zawilce porozkwitane. Są też te żółte. Wszystko jest jak należy. Ciepełko, dwadzieścia dwa stopnie. Super miejscówka. Naprawdę nie wiem, czy dzisiaj zobaczę dużo więcej, bo strasznie mi się tu podoba i jeszcze chcę wrócić na te przylaszczki. Jest jakiś strumyczek, to oczywiście sprawdzam trochę pod kątem smardzów, co tu się dzieje. Patrzcie, jaka łąka kolorowych kwiatów. Cudne miejsce, serio. Co za miejsce w ogóle, no po prostu szałowe. Wspaniałe.
Tu ogromna lipa drobnolistna. Słuchajcie, tu jest po prostu królestwo czosnku niedźwiedziego. Jest go masa wszędzie. Proszę, w jednym miejscu jaki urodzaj grzybów. Tutaj patrzcie, jakie ilości twardnicy bulwiastej. Ale też przy okazji, jak zaczęłam tutaj się przymierzać do filmiku, to zobaczyłam, że są tutaj też czarki zakopane. A, następna, proszę bardzo. No. Bardzo fajne miejsce z tej Bukowej Góry. Ciekawe, co tutaj rośnie w sezonie grzybowym. Może lejkowce dęte. One lubią buki. Na pewno jeszcze odwiedzę. Zdecydowanie warto odwiedzić Bukową Górę na Pogórzu Kaczawskim na Dolnym Śląsku. W tej chwili przepięknie kwitną tutaj przylaszczki. Jestem naprawdę bardzo zadowolona, że znalazłam to miejsce. Tym bardziej, że tak jak mówiłam na początku filmu, pierwszy raz spotkałam przylaszczki i są to przecudnej urody kwiatuszki. Na dole tutaj przy Bukowej Górze jest prześliczny park przy strumieniu, bardzo bogaty w różne kwiaty i w czosnek niedźwiedzi. Śliczne miejsce, polecam. A póki co zapraszam Was jak zwykle, zaglądajcie na mojego bloga pieprznik kropka p l. Niedługo wrzucę fotki i filmik. Pa, pa!